Cześć! Zapraszam Cię na szkolenie Przekuj nawyki w świetne wyniki. Dlaczego w ogóle warto zajmować się nawykami? Bo nasza silna wola w wielu sytuacjach bywa zaskakująco słaba. Motywacja co prawda pozwala nam zacząć, ale żeby wytrwać i osiągnąć cel do samego końca, potrzebujesz właśnie niezawodnych nawyków. Podczas tego szkolenia poznasz fakty i mity dotyczące nawyków zgodnie z odkryciami współczesnej nauki. Nauczysz się świadomie rozwijać te nawyki, które chciałbyś mieć w swoim życiu, a także pozbywać się tych, które chcesz wyeliminować. Dowiesz się, jakie nawyki mają najlepsi sportowcy, menadżerowie i biznesmeni oraz które z nich możesz wprowadzić do swojego życia. Dostaniesz też bardzo praktyczne i wyjątkowe narzędzie do zmiany nawyków, mianowicie grę edukacyjną Kraina Nawyków, która pomoże Ci zmotywować się do codziennego działania, śledzić swoje postępy i rozwinąć wiele wartościowych nawyków i umiejętności. Jeśli więc chcesz osiągnąć duże, a jednocześnie trwałe zmiany, zapraszam do udziału w szkoleniu.